No i hejka, kochani. <laughs> Trochę dzisiaj tam nam napadało śniegu takiego, trochę on jest taki śnieg z deszczem, więc to się nie utrzyma. No ale taki troszeczkę, wiecie, przebitki fajnej, <laughs> świątecznej jest, fajnego klimaciku. Tutaj, słuchajcie, torebeczka, bo pojechałam chłopakom, w ogóle to pojechałam po lampki na drzewko, żeby kupić w Pepco, ale powiem Wam, że tam tylko są raczej wewnętrzne, dużo jest wewnętrznych, zewnętrzne są, ale takich nie ma zwykłych, tylko jakieś takie kurtyny, jakieś, no nie wiem. I w ogóle to jest mało kolorowych, no jakoś tam nic nie znalazłam. I w końcu kupiłam, wiecie co, lampki już założyli, kupiłam w Polomarkecie te lampki z jakimś tam transformatorem, tam było 300 tych lampek kolorowych, także później Wam pokażę na przebitce już ubraną naszą choineczkę przed domem, bo my zawsze ubieramy 6 grudnia. I jak byłam, to stwierdziłam, jak byłam już Pepco, kupiłam chłopakom takie obydwie, no już wiecie, dostali, także pokażę Wam takie torebeczki, właśnie fajne, powiem Wam, że niedrogie w Pepco. I tutaj coś słodkiego z Polomarketu. Była tam jakaś promocja na te milki. Jak weźmiecie 3, to chyba po 2,99, więc każdy z nich dostał, znaczy no, mąż i syn dostali po czekoladzie. Kupiłam im, zobaczcie, takie fajne skarpetki w Pepco. Jednakowe, także nie będą się kłócić, <laughs> która czyja. Tu jest jakieś hot dogi, tu jakieś pizze i hamburgery. Także taki dostali, wiecie, mały, ale zawsze myślę, że miły prezencik na Mikołaja. My tak, wiecie, głównie większe takie prezenty to po prostu robimy sobie pod choinkę. A tutaj taki, wiecie, drobiazg, ale myślę, że miły. Hej, hej, witam się z Wami cieplutko. Dzisiaj mamy, co my dzisiaj mamy? Poniedziałek 6 grudnia, no przecież Mikołaj. Także tak. Wiecie co, będę chciała zrobić zupę cebulową w Thermomixie, także za chwilę się zabieram, zaraz zobaczymy, jakie są składniki. Przygotuję sobie i dopiero włączę kamerę, będziemy, wiecie, wspólnie gotować dzisiaj tą zupę. Powiem Wam, że dzisiaj to mi jest jakoś chłodno, nie wiem, czy ja się przeziębiłam. Muszę sobie zrobić gorącej herbaty, właśnie z cytryną, z pomarańczą. Miód mi się skończył, muszę sobie zapisać i kupić miód. Powiem Wam, że ostatnio kupiłam miód lipowy, bardzo dobry, ale już u nas po prostu schodzi ten miód. Muszę dokupić. No i co? Dziękuję Wam za wszystkie komentarze odnośnie sukieneczek.
Powiem Wam, że cały czas się zastanawiam nad tą dwójką. Ta jedynka oczywiście super. Powiem Wam, że ona chyba jest fajna, dlatego że ona ma to, wiecie, wcięcie w pasie i to też fajnie, wiecie, dla sylwetki robi. Znaczy tam jest taki gumeczek jakby, nie? W pasie i ten pasek możemy też wiązać, także to jest takie, wydaje mi się, wyszczuplające. Mówiliście, że ładne rzęsy, że ładny makijaż. Powiem Wam, że sama sobie makijaż zrobiłam. Dokleiłam sobie, słuchajcie, rzęsy pierwszy raz w życiu. Zawsze chciałam to zrobić i nigdy, mówię, jakoś nie miałam cierpliwości do tego. Wiedziałam, że po prostu mi długo z tym zejdzie i faktycznie przyklejałam chyba koło godziny. Tak mi się wydaje, ale w końcu jakoś przykleiłam i słuchajcie, byłam dumna z siebie, bo się trzymały bardzo fajnie, bo akurat w sobotę nas nie było, także już sukienkę wykorzystałam, byłam w niej, także no, także się udało z rzęskami, z sukienką. Zastanawiam się właśnie nad tą dwójeczką, nad tą sukienkę, rzeczywiście tam może paseczek jakiś i by było lepiej, bo ona jest taka, wiecie, robi się taka po prostu workowata i ogólnie nie wiem, czy ja będę w niej chodziła w ogóle, bo ona jest taka w ogóle, w niej się trochę czuję, kurczę, jak w koszuli nocnej, bo powiem Wam, że tu jest tak dużo tego materiału, taka jest szeroka, także cały czas się zastanawiam, nie wiem, czy ją zostawić. Ta trójeczka, no myszka Miki, no to bajka, no i czwóreczka, ta szara z golfem, rzeczywiście może być ona, mogłaby być może ta M-ka mniejsza. Także może będę jeszcze w Sinsayu, to sobie zobaczę tą M-kę, od razu może przymierzę, wezmę tą i zobaczę tą M-kę. Jak wiecie, w miarę w tej M-ce, że nie będzie znowu, bo wiecie, nie chcę, żeby też to było jakieś obcisłe, ale to chyba nie będzie, bo to widzieliście, że to jest takie szerokie, że to jest taki oversize bardziej. Także myślę, że to by było fajne. No jak widzicie, włosy mam trochę skrócone, mam położoną farbę nową na odrost tym razem, wiecie co, bo miałam bardzo przesuszone włosy, bardzo tutaj, wiecie, górę spaloną jakąś od tych rozjaśniaczy i tak dalej i teraz po prostu mam trochę inaczej zrobione te włosy, także myślę, że po prostu dojdą do siebie. No i troszeczkę trzeba było skrócić, bo jednak powiem Wam, że tyle. Co z tego, że one były dłuższe, jak tutaj na końcu jak były po prostu takie pióra, także tyle po prostu było skrócone, takie no zniszczone te końcówki, także dobra, niech już będą krótsze, a zdrowsze, tak? Niech tak będzie. No i to chyba wszystko, co Wam chciałam przekazać na bieżąco. Dobra, no to szykujemy, patrzymy składniki do cebulowej. Aha, no i z okazji Mikołaja też mam nadzieję, że dostaliście fajne prezenty, że Wam się marzenia spełniły. No, tak jak mówię, u nas po prostu bardziej te prezenty pod choinkę.
Takie główniejsze, teraz po prostu takie drobiażdżki, żeby było po prostu, wiecie, <laughs> miło. I wieczorem Wam może jeszcze dogram tą choineczkę, jak wygląda ubrana. Mam drzewko ubrane z przodu tutaj domu i tą choineczkę z tyłu domu, a choineczkę z przodu. Także Wam to pokażę, bo my zawsze ubieramy na dworze 6 grudnia w Mikołaja. Dobra, kochani, zabieramy się za zupkę w takim razie. Aha, no i nie wiem, bo zaczęłam mówić i oczywiście pewnie nie skończyłam. Chciałam Wam podziękować bardzo za wszystkie komentarze odnośnie właśnie stylizacji sukienek. Bardzo Wam dziękuję. Dla mnie jesteście takim, wiecie, wsparciem, doradzacie mi też biorę pod uwagę Wasze właśnie komentarze. No i tak mówię, będę się zastanawiać. Jeszcze mi nie przyszła ta paczka z Sinsaya. Przyszło mi coś innego, ale to może pokażę Wam już razem. Nie wiem, czy w tym, pewnie w następnym vlogu, bo dzisiaj ten vlog pewnie <laughs> pójdzie we wtorek, bo dzisiaj byłam w Pepco, no to zrobiłam też oczywiście jakiś tam mini przegląd, co tam wiecie z nowości. Także pewnie pójdzie najpierw Pepco i później ten już vlog. Dobra, idziemy do Thermomixa. Zobaczcie, jak fajnie to wygląda, takie suszone pomarańczki. Ja tutaj wpiszę, gdzieś tam miałam, wiecie co, zaplanowaną tą zupę, ale to już chyba data przeszła, także sobie wpiszemy. O, zimie się nacisło zupa. Zupa. Oczywiście ciemno tu jak nie wiem, może światło. Ojej, tu od góry, no nie wiem. Słabo to widać, widzę. Cebulowa. Zupa cebulowa, o, tą właśnie chciałam zrobić. I tutaj zobaczymy, jakie są składniki. Ser na kawałki, to ja to, wiecie, dam chyba. Kurczę, czy ja w ogóle mam ser? Mam sera, najwyżej będzie bez to, co tam w lodówce. Jakiś topiony chłopakom już. Pół kilo cebuli potrzebujemy. Masło, mąka, woda. Kurczę, bardzo mało. Pieczywo. O, to jakiś tam chlebek się zrobi się najwyżej grzanka. Dobra. Czyli pół kilo cebuli tak naprawdę muszę sobie przygotować. Idę obierać cebulę.
A tu jeszcze w Pepco, słuchajcie, jak byłam, to wzięłam sobie baterię, bo te lampki, co ostatnio kupiłam, to są bez baterii. Kurczę, nie wiem tylko, czy dobrze wzięłam, bo to są te duże paluszki. I słuchajcie, cena po prostu jest superowa, jakbyście szukali, 2 zł, kosztują 50 groszy sztuka. Także wzięłam sobie, bo mam dwa opakowania. Tych akurat, <laughs> tylko nie wiem, czy dobre baterie, to się okaże, jak nie, to będę musiała lecieć po te mniejsze. O, czekajcie, bo Wam tutaj wisi ten pasek od aparatu. I wzięłam jeszcze takie pudełeczko. Wiecie co, już dawno się przyglądałam temu pudełeczku. Zobaczcie, takie pudełeczko. Już nieraz na przeglądach było też za 8 zł. I to jest pudełko z przegródkami. I ja sobie to wzięłam, wiecie co? Bo stwierdziłam, że muszę sobie zrobić w szafce łazienkowej porządek i częściowo po prostu sobie tutaj powkładać te mniejsze jakieś buteleczki, bo to mi się wszystko, wiecie, przewraca i tak dalej. Fajne jest to w tym pudełeczku, że możemy sobie też te przegródki, wiecie, wyciągnąć. Także w zależności od tego, jak chcemy, możemy sobie tutaj poustawiać. Także wzięłam jeszcze takie pudełeczko do sprzątania świątecznego. I przyszła do mnie też książeczka od Grażynki i Wojtka. Oni prowadzą kanał na YouTubie Dom pod Bocianem i właśnie zamówiłam sobie u nich książkę. Dziękuję, Asiu, <laughs> bo dzięki Tobie zamówiłam tę książkę, bo zobaczyłam ją u Ciebie i chciałam ją zakupić. Tutaj nic nie ma. Byłam bardzo ciekawa, chcę po prostu sobie tą książkę przeczytać. Także taką mam nową pozycję do czytania. Jest już ciemno, wszystko jedno. No niestety, słuchajcie, od poprzedniego mojego wejścia minęło sporo czasu. Już nie wiem, ile dzisiaj razy włączałam ten Thermomix. Ciągle coś do zrobienia. Ostatnio gotowane. Czy mi się wyświetli, czy muszę jeszcze raz? Czekajcie. Wezmę jeszcze raz, bo mi się coś tutaj nie zapisała ta zupka. Piszemy jeszcze raz. Zupa. Zupa. Cebulowa. Dobra, słuchajcie, cebulę obrałam. Udało mi się obrać. Nie wiem ile, to się okaże. Rozpocznij gotowanie. Grujer to pomijam, bo ja grujer nie mam. Sera pomijam. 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 Włożyć pół kilo cebuli, przekrojonej na pół.
Dobra, to wrzucamy. Zobaczymy, czy mi starczy. Może starczy. Obrałam całą cebulę, jaką miałam w domu. No i chyba... No prawie, słuchajcie, więcej już nie mam tej cebuli. Musi być tyle, bo niestety już więcej nie mam. Założyć miarkę na pokrywę. 10 sekund, obrót pozycja 4. Dobra, cebula nam się rozdrobniła. Cebulę zgarnąć kopystką ze ścianek na dno naczynia miksującego. Trochę zgarniemy. Ok. Dalej dodać 20 gram masła. Daję masło. Kurczę, za dużo. Myślałam, że to będzie tyle, to gdzieś tyle. 30. O, jeszcze za dużo, kurczę. Aleksandra, nie masz miary wokół. 25, dobra, niech zostanie. Dalej. Pół łyżeczki soli. Ok. Dwie szczypty czarnego pieprzu. Raz. Dobra, niech będzie. Założyć miarkę. 10 minut, obrót pozycja 1. Będzie się dusiło. W całym domu pachnie cebulą, słuchajcie. Oczywiście jak macie taką sytuację jak ja z Thermomixem, to wiecie, nie pod szafkami. Zobaczcie, nie wiem, czy to będziecie widzieć. Nie, wy nie będziecie widzieć, ale mam całą szafkę w parze, bo tutaj się dusiło, para się unosi, wiecie, mam pod szafkami, powinnam wystawić. Zawsze zapominam, ale wiecie, ja kuchnia do remontu kiedyś tam to jeszcze chyba przeżyję. Zeskrobać kopystką cebulę z dna. Z dna. Dobra, coś tu. Nie wiem, czy ja tu mam co skrobać. Dobra, ona się udusiła, słuchajcie, mięciutka.
Założyć miarkę i kolejne 10 minut. Znowu się dusi. Że mamy następny krok. Ło, ile pary, jak tu gorąco. Powiem Wam, że dzisiaj to mnie coś telepie. Jakiś katar mam i zimno mi bardzo. Nie wiem, czy się gdzieś nie wiecie, przeziębiłam. O, mamy troszeczkę. Dobra, nic tu nie muszę, powiem Wam, zeskrobywać jakoś specjalnie, bo to jest ok. I damy sobie teraz dwie łyżeczki mąki pszennej. Ja mam taką, jak widzicie. Raz, dwa. To będzie fajna zupka na rozgrzanie. 900 gram wody. Ja już sobie tutaj do dzbanuszka wlałam. Ale niestety za mało. Muszę dolać. Myślałam, że to będzie już ok, ale jednak się myliłam. O, dobra. Dolewam. <laughs> Nie zdążyłam powiedzieć, dolewam już. I już było. I teraz tak, kostka bulionu drobiowego. Powiem Wam, że muszę dać niestety kostkę kupną. Tak, ale to dlatego, że po prostu skończył mi się już ten. Skończył mi się już ten mój, no nie? Wstyd, no ale będę musiała po prostu zrobić. Nie wiem, czy ja to w grudniu po prostu teraz będę robić, bo wiecie, ja już Wam mówiłam, że ja już jestem cała nerwowa. Dobra, dałam. Zakładamy z powrotem miarkę i teraz obrót pozycja 3-10 sekund. Czyli będzie mieszał to wszystko. Dobrze. I teraz obrót pozycja 1 i będzie gotowanie 20 minut. Dobrze. I teraz tak, doprawić do smaku, rozgrzać piekarnik, funkcja grill, przelać zupę do, czekajcie, <laughs> 210, aha, funkcja grill, przelać do żaroodpornych, o kurczę, nie mam takich małych, chociaż nie, mam aż do jednej dużej. Na wierzchu każdej miseczki położyć dwie kromki bagietki i posypać rozdrobnionym serem. Miseczki z zupą włożyć do piekarnika, zapiekać, aż ser się stopi i zarumieni. Podawać bezpośrednio po przygotowaniu. Także koniec. Spróbujemy, no nie wiem, czy spróbujemy, bo bardzo gorące. Nagrywa się, nagrywa się. No, zupka wygląda O, zupka, no. <laughs> Czekajcie, jak wam to pokazać. Ciemno jest, nie wiem. Zaraz wyleję. Czekajcie, może tak wezmę. Tutaj was na tym statywie. O, tak wygląda zupka. I teraz coś będę musiała wykombinować, żeby przełożyć właśnie. Wiecie co, nie mam startego sera, mam po prostu ser w plasterkach. Czekajcie. Mam taki po prostu, wiecie, ser. Nie wiem, nie mam w zasadzie takiej żaroodpornej. Muszę tam poszukać. Jedną najwyżej wleję. Ale nie, to będzie bez sensu. Dobra, wiecie co, po prostu coś wymyślę, pokroję najwyżej ten ser na takie malućkie i po prostu wsypię do zupy tak. Będą malutkie kawałeczki, to one, wiecie, same się roztopią. Chyba że na chwilę, wiecie, na gazie postawię i ten ser włożę i też będzie ok. Bagietki nie mam, więc mam jeszcze groszek, w razie czego dosypię i to będzie wszystko z zupką. A w międzyczasie udało mi się uruchomić, słuchajcie. <laughs> Odkręciłam jakoś nożykiem, bo tutaj jest taka śrubeczka. Włożyłam te baterie, pasują, także słuchajcie, udało się, tadam, <laughs> jest mój nastrój. Tak Wam mówiłam, ja będę chciała do latarenki włożyć sobie te lampeczki. No, ale na razie mam dwie pary, więc jedną najwyżej sobie tutaj zostawię w domu, też do dekoracji, i drugą właśnie tak przed domem chciałam, wiecie, włożyć do latarni trochę zielonego i właśnie te lampeczki. I kochani, ja już będę się z Wami dzisiaj żegnała. Także do zobaczenia, zupka dobra, bo próbowałam przed chwilą. I tak jak mówię, włożę trochę tego sera, wiecie, pokroję w kosteczkę i po prostu wrzucę, tak jak na przykład jeszcze mogę zrobić grzanki, bo mam akurat stary chleb, więc zaraz zrobię grzanki do tego i ten ser wrzucę, on po prostu będzie malutki, to on się w gorącej zupie roztopi, nie trzeba wkładać do piekarnika. <laughs> Dobra, kochani, to wszystko na dzisiaj. Buziaczki, trzymajcie się zdrowo i do następnego filmiku. Pa, pa. I oczywiście nie zapomnijcie o łapce do góry i subskrypcji. Cześć, kochani, pa, pa.